To koszmarna kawalkada, dzika gonitwa po niebie. To przerażająca zjawa, która zwiastuje cierpienie. To przelatująca plaga, która sieje spustoszenie. Potępiona armia, błąkająca się po świecie. To koszmarna kawalkada, dzika gonitwa po niebie. To przerażająca zjawa, która zwiastuje cierpienie. To przelatująca plaga, która sieje spustoszenie. Kompania śmierci, nie oglądaj się za siebie.
Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach Wiedźmin trzy Dziki Gon. Słuchajcie, jesteśmy teraz pod magicznym, tajemniczym drzewem, które krwawi. Musimy je obejrzeć.
Przysiągłbym, że w szumie liści słychać szloch.
Czyżby to mogła być prawda? Z tym drzewem?
Sądząc po kształcie plamy, trysnęła od strony drzewa. Praca przy wyrębie szła pełną parą, ale to dziwne, że wokół wierzby nie rosną inne drzewa. Rzeczywiście krwawi. Najwyraźniej ludzką krwią. A kora w niektórych miejscach wygląda jak blizny przerostowe. Działa tu też magia, bo medalion wibruje jak szalony.
No, nie widzę, żeby aż tak wibrował, no może trochę. Dobra, pogadajmy z Jacobem.
I co? Obejrzałeś drzewo dokładnie?
Obejrzałem. Krwawi. I rzeczywiście wygląda niezwykle.
Ha, a nie mówiłem?
Dobra. Pogadajmy o zapłacie.
Moja pomoc będzie kosztować.
Ja tam prosty drwal jestem. Groszem nie śmierdzę.
O Jezu, takie drobniaki? No dobra, sto dwadzieścia chociaż.
Stoi! Jak odczarujesz panienkę, to zapłacę.
No dobra, zajmę się.
Pomogę ci, ale najpierw muszę zastanowić się, od czego zacząć.
Nie trzeba. Ja wszystko wiem. Panienka Dafne i rycerz Gareth kochali się aż strach. Jednak aby stać się godnym ręki wybranki, Gareth musiał stawić czoła wiedźmie z Rysiej Skały. Gdy Gareth wyruszał na wzgórze, w dowód przychylności Dafne dała swemu rycerzowi chusteczkę.
Ale on nigdy nie wrócił.
Ano, nie wrócił. A ona stała tu i wyglądała go dniami i nocami.
Aż wrosła w ziemię i stała się drzewem? Zastanawiam się, dlaczego.
Noż kurwa, żeby tak doczekać tej pięknej chwili, gdy Gareth wreszcie zwróci jej tę chusteczkę. Taka jest bowiem moc tęsknoty, no i siła miłości.
Jaki romantyk.
Czyli musisz udać się na Rysią Skałę i znaleźć sposób na odczarowanie Dafne. Dam ci moją książkę z baśniami, żebyś doczytał szczegóły i...
W sumie to drzewo rzeczywiście wygląda trochę jakby tego, jakby było kobietą, tak kształtami.
Powodzenia, Wiedźmin.
Zaraz zobaczycie. Ja wcześniej na to nie zwróciłem uwagi kompletnie. Dobra. E, patrzcie, widzicie? Tutaj jakby klatka piersiowa, tutaj wbiły jej mniej, mniej więcej na wysokości, no, nazwijmy to łona. Tam głowa, ręce, nogi, no coś w tym jest. Dobra, udajmy się na Rysiową skałę. Ciekawie się misja zapowiada, muszę przyznać. Jestem ciekaw, jestem ciekaw. Co to będzie? Na Rysiowej skale pewnie będzie żyła jakaś babka stara. Jak w bajce, no, tu są, po prostu tu są. Fajna sprawa może być. Brakowało mi takiej misji, takiej tajemniczej, z elementem właśnie takiej bajki po prostu. Gdzie my jesteśmy na mapie? Ja, ja to muszę zobaczyć. A, my jesteśmy przy Lisich Dołach. Okej. Ja mam jeszcze trzy punkty do sprawdzenia. Jak szybko nam pójdzie z tym zadaniem, to zrobimy je w tym odcinku. A przynajmniej postaramy się.
A co to takiego?
Dobra. Ludzie tutaj łażą, więc to nie jest jakaś taka kompletne zadupie, to nie jest. Ale jednak. Ale jednak tajemniczy obszar. A to jest staruszka, pewnie wiedźma. Wilki słychać, a ludzie w ogóle stoją, jakby nigdy nic. Rysiowa skała, to naprawdę się tak nazywa? Myślę, że taka nazwa, wiecie. A propos tej legendy. O Jezu, ale jak tu wejść? Gdzieś dróżka była. O, udało się wspiąć. Stawi krew. Czekajcie, tutaj można wskoczyć chyba po prostu. Dobra, wejście jakieś, ale nas ono chyba nie interesuje. Przynajmniej póki co. Jezu, jak to jakaś staruszka mieszka, naprawdę nie wiem, jak ona się wspina po tych skałach.
Chata wiedźmy.
Dobra. Możemy wejść?
Dom wygląda na zamieszkany, ale skoro nie ma nikogo, rozejrzę się tu.
Chodź o wiedźmę.
Jest ciepły. Nie potrafię rozpoznać zapachu składników.
O przemianach ciała. Okej. Liber Iwan.
Liber Ivonis. Księga potępiona przez kapitułę czarodziejów.
O proszę. Tutaj coś się dzieje rzeczywiście.
Starte na proch kości.
I to jakaś skóra jeszcze.
Hmm.
O.
Hmm. Ściana ze składnikami do uroków. Albo z trofeami.
Obejrzyj strzałę. Gałązka będzie ciekawa pewnie.
Złamana na pół strzała. Pewnie ma przynosić pecha strzelcowi. Gałązka winorośli. Może ma zapewnić dobre plony. Albo przeciwnie.
Okej. Lalka.
Ta lalka wygląda jak komponent klątwy.
I chustka. Może ta chustka to rycerza?
Jedwabna chustka z monogramem D F. Jeśli należała do Dafne, mógłbym jej użyć do złamania zaklęcia.
Co wie...
Zwykle odwiedzają mnie tylko dzikie koty.
O, tak myślałem.
A tu proszę, gość z dalekich stron. Czego szukasz w moim domu?
Uuu.
Już to znalazłem.
Czyżbyś chciał odczarować zaklętą w drzewo dziewczynę?
A jeśli tak, to co?
To powiem, że ci się to nie uda. Nie czytasz baśni? Nawet wiedźmie z rysiej skały nie jest łatwo przezwyciężyć moc tęsknoty i siłę miłości.
Hmm.
Co się stało z rycerzem, który przyjechał cię zabić?
Z Garetem? Dosyć szybko zmienił zdanie. Konkretnie przełom nastąpił po naszej pierwszej wspólnej nocy.
Oczywiście baśń musiała zostać zepsuta przez...
Został u mnie dosyć długo.
Ach.
Potem dopadły go wyrzuty sumienia i postanowił wrócić do tej swojej dziewczyny.
Ale wiesz, że nigdy do niej nie dotarł.
Po drodze przydarzył mu się tragiczny wypadek.
Miałaś coś wspólnego z tym wypadkiem?
Oczywiście. Jak mogłam oddać innej kobiecie mężczyznę, który należał do mnie?
Poradzę sobie z przełamaniem czaru bez twojej pomocy.
Powodzenia! Droga wolna!
Wypuszczasz mnie? Tak po prostu?
Sama nie wymyśliłabym lepszego zakończenia tej historii. Wizyta skończona. Żegnaj. Już nigdy się nie spotkamy.
No okej. No. Oczywiście, wybaczcie, ale coś mi zwinęło grę. Jak to często bywa. Mam nadzieję, że teraz wszystko jest okej.
Ja pierdzielę. Jeszcze mi zasłoniło... Ajaj, dobra, mniejsza o to. Mam nadzieję, że sobie poradzę bez cięcia. Dobra, wracam do drzewa. Eee, Okej, tylko jak to się schodziło? O! Okej. Właśnie tak się schodziło. Tędy, tutaj ten mostek, którym tutaj przyszliśmy. Może i nie przyszliśmy? Nie, my nie przyszliśmy tym mostkiem. My tędy przyszliśmy. A przebiegniemy sobie rzeką. O, dobra, już wszystko działa. Już wszystko widzę.
Biednie i głodna.
Ale ci się świecą oczy! O jacie!
<laughs> Jakiś klocuch, a nie dziecko. Podobne głosowo, nie? Dobra, ciekawe, ciekawe. I co, po prostu ją odczarujemy? Czy to będzie cała misja? Nie wydaje mi się. Już po tym, jak ona zepsuła tą misję, to wiadomości, że ten Gareth po prostu z nią został, to myślę, że to, to, to nie skończy się tak dobrze, jakby mogło się skończyć. Dobra, dobiegamy. Gadajmy z drwalem.
No i co? Spotkałeś wiedźmę? Czego się dowiedziałeś?
Hmm.
Chustka Dafne przyda się do jej odczarowania. Ale z tym musimy zaczekać do odpowiedniej godziny. Wtedy rozpalę cztery ogniska z czterech stron świata i zacznę obrządek.
Ogniska? W takim razie ja przydam się do czegoś. Będziesz przecież potrzebował drewna.
Narąb ile możesz, a ja przygotuję wszystko inne.
Co podoba mi się w, Ger- w Geralcie to, że zawsze jak jest jakaś klątwa, to on praktycznie zawsze zna na nią rozwiązanie i to w taki jakiś ciekawy i nowy sposób. Tak było z tą panienką z turnieju, co była zamieniona w ptaka, w wilgę.
Drewno narąbane i ułożone w stosy. Co dalej?
Teraz jakiś obrzęd kolejny.
Teraz moja kolej. Muszę zapalić ogniska i przemówić do zaklętej w drzewo. Nie wiem, jak to się skończy, więc na wszelki wypadek trzymaj się z dala.
Fajne to jest.
A gdybyś zobaczył, że wyciągam miecz, najlepiej od razu uciekaj.
Coś czuję, że wyciągniemy miecz. Ale tutaj teraz fajnie to wygląda. Mam nadzieję, że nie jest za ciemno, ale nie wydaje mi się. Może kota wypije na przykład. Nie, no jest według mnie jasno, naprawdę. Jeszcze ogniska zapalę na południu, okej, czyli te.
Spójrz po raz ostatni na cztery strony świata. Od południa ani słowa.
Na wschodzie.
I ze wschodu nikt nie woła.
O, podpaliliśmy się zajebiście.
Od północy martwa cisza.
Na zachodzie wicher wyje. Przestań czekać. On nie żyje.
Nic się nie stało? A jednak?
Wysłuchaj mnie, zaklęta w drzewie. Przypomnij sobie, kim jesteś naprawdę. Oto chustka, którą dałaś w dowód miłości.
Coś się dzieje.
Ucieka!
O cholera. Erden, szybko. Przygotować trzeba. Jest i Daphne.
Coś poszło nie tak. Ucieka.
O fuck. O fuck. O, co to jest? Co to jest przywołane? Wiedziałem, że to się zbyt dobrze skończyć nie może po prostu.
Co tu się stało do kurwy nędzy?
To moja wina. Zaklęcie nie zostało zdjęte tak jak trzeba. Dziewczyna została wyzwolona z więzienia w drzewie, ale szok był dla niej zbyt duży. Przepełniał ją gniew i ból.
Psia krew. Tak to jest, jak najmujesz partacza.
Serio, mogliśmy to inaczej zrobić?
Przynajmniej biedna panienka nie musi się już męczyć w tym drzewie. Bierz swoje pieniądze i odejdź stąd.
Aż jestem ciekaw, czy jakbyśmy wzięli pomoc wiedźmy, czy pomogłaby nam odczarować tą, tą. No bo zdecydowanie nam coś nie wyszło, nie? Dobra, przeczytajmy do świtu. Mm, okej. I teraz tak. Mamy zadanie, oczywiście pogłos, ale mnie interesuje coś na mapie. Kurde, my do tych lisich dołów mamy kawałek. A tu jest yy, ta grupka ta, co nas rozwaliła. Wiecie co? Nie, nie bierzemy się za nich. Zobaczmy, jakie mamy zadania poboczne jeszcze. Ścieżki przeznaczenia. Chyba tym się teraz będziemy zajmować. Gdzie to jest na mapie? Niedaleko, niedaleko. Więc możemy powoli zacząć to zadanie. Raczej go jakoś nie, nie rozwiniemy mocno, ale... Ale wiecie. Miecz srebrny naprawiony.
Ależ mi się ręce trzęsą.
Szkoda, że nam nie wyszło. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, co by mógłbym zrobić inaczej. Naprawdę, no. Jedyna opcja, która mi przychodzi do głowy, to, że mogliśmy poprosić o pomoc tej... E, tej babki, ale no, co by z tego wyszło, to ja nie wiem, no, naprawdę. No bo co moglibyśmy zmienić? Na... Może ta babka miała jakiś pomysł, no ale jak ona ją zakleła, no to czemu miałaby zdejmować klątwę? Takie nie do końca logiczne mi się wydaje. No ale poczytam na pewno o tym zadaniu. Eee, I wiecie, no i zobaczę. Najwyżej wam w kolejnym odcinku opowiem, chociaż pewnie ci, którzy oglądają serię, to większość z was będzie wiedziała. Zazwyczaj jak coś źle robiłem, to mówiliście mi: Bobru, jakby zrobił tak, to by było tak. Szkoda. To już takie drugie zadanie, które mi, tak powiedzmy, nie wyszło. Ale chciałem uniknąć konfrontacji z wiedźmą i to mocno. Dobra. Dopływamy tutaj. I co tutaj mam? Pustelnik.
Chodzę po wodzie. Zupełnie jak...
Jak to?
O.
Jak nartnik. A ty myślałeś, że kto?
He, nieważne. Pewnie ci się wydawało, że już nic w życiu się nie zaskoczy, co? Błąd!
O co chodzi? Dobra, pogadajmy z nim.
Witaj. Nie wiesz, jakim cudem udaje mi się chodzić po wodzie?
No pewnie, że wiem. Jak widzisz, mam tu swoją pustelnię od niepamiętnych czasów i powiem ci, że to jest specyficzne jezioro.
Na czym polega jego specyficzność? Poza tym, że można po nim chodzić.
Na dnie jeziora spoczywa magiczny miecz. A ja jestem tym, który sprawuje nad nim pieczę. Miecza dosięgnąć może tylko ten, kto posiadł pięć cnót rycerskich.
Z tymi moimi cnotami to może lepiej bym nie przesadzał.
Wiem, kim jesteś, Wiedźminie.
O, poczekajcie, muszę zrobić cięcie. Tylko...
Dowiodłeś już, że jesteś, nie będąc za...
Dobra. Przyspieszymy troszkę.
Na temat w swoim post... Dowiodłeś.
To znaczy, że
Poczekajcie. Mogę podnieść miecz.
To broń dla mistrzów.
Okej. Dobra, słuchajcie, szybkie cięcie i za chwilę wracam. Okej. Oczywiście w najfajniejszym momencie musiało mi coś przerwać, więc nie wiem dokładnie, co powiedział pustelnik, ja sobie to nadrobię. Tak czy siak. Będziemy z kimś walczyć, no dobra.
mogę zaczynać w każdej chwili.
A zatem dobądź miecza.
Będziemy z nim walczyć?
Czy on kogoś przywoła?
Taki wiek poradzi sobie ze starcem.
O! Mam nadzieję, że o to chodziło, a nie, że trzeba było go oszczędzić, bo taka cnota rycerska.
Dowiodłeś ponad wszelką wątpliwość, że jesteś godzien posiąść magiczny miecz.
Co to w ogóle za typ jest? O! Co za miecz będzie? Muzyczka z jedynki. Mieliście rację, będzie jakieś nawiązanie do jedynki.
A oto i twój Arondight.
O shit.
My się chyba znamy.
Oczywiście, że się znamy. Pamiętasz? Pustelnik powiedział, że wie, kim jesteś.
Czy to jest Pani Jeziora?
Pani Jeziora.
Tak, to ja. Noś ten miecz i nigdy nie zapominaj, że zdobyłeś go udowadniając, iż jesteś prawym człowiekiem, któremu przyświeca dobro.
To,
Mam nadzieję, że tym razem go nie zgubisz.
to jest miecz z jedynki. Jeden z lepszych srebrnych mieczy, jakie można było dostać.
Po prostu świetnie.
<laughs> Jeszcze wpadliśmy, nie? Ale fajne. Czekajcie, zobaczymy, jakie on ma staty. Eee, gdzie on jest? Tutaj. No, on jest lepszy. Każdy cios generuje ładunek zwiększający obrażenia miecza o dziesięć procent. Ładunki można stracić z czasem lub otrzymując obrażenia. W pełni ładowany miecz zawsze zadaje obrażenia krytyczne. Zabicie wroga w pełni ładowanym mieczem rozładowuje miecz, trwale zwiększa obrażenia broni. Uuu. Jezu, czy to jest mocne. Że my wtedy byśmy stracili... Hmm. Wtedy byśmy stracili ten, wiecie, za sześć rzeczy. Plusik. No niestety. Może jak nałożymy kuszę, to to się jakby naprawi. Ale kuszy teraz przy sobie nie mamy, będziemy musieli do Corvo Bianco zajść, a zobaczmy, jak ten miecz wygląda. No kurde. Świetny. Dobra, dzięki wam za uwagę, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Był ciekawy. Najpierw zaklęte drzewo, które spartaczyliśmy, a potem spotkanie z Panią Jeziora, muzyka z jedynki oraz miecz z jedynki, który był naprawdę mocny. Nie wiem, czy to nie był najmocniejszy miecz, chociaż Wydaje mi się, że był wybór pomiędzy dwoma mieczami. Właśnie Aerod Knight był jednym z nich, a drugim było księżycowe ostrze. To nie jestem pewien, czy ono nie było stalowe. No nie wiem. Tak czy siak, dzięki za uwagę, fajną broń mamy. Musimy wysadzić do Corvo Bianco na niedługo. No i właściwie tyle. Tak więc trzymajcie się ciepło, no i bywajcie.
Zapachniało powiewem jesieni, z wiatrem zimnym uleciał słów sen.